Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmiku opowiem Wam coś na temat kompostów, jakie ja stosuję. Ale żeby opowiedzieć o kompoście, który tutaj dopiero zaczyna się robić, najpierw chciałbym opowiedzieć Wam, dlaczego kompost, w jakim celu. Co my tu mamy? Gleba. Ale jaka gleba? No bardzo lekka gleba. Tu cztery B, tam na wzgóreczku nawet piąta. Bardzo lekka. Jedyne co cieszy, ogrzebnąłem, od razu znalazłem dżownicę. Zobaczcie też na strukturę. Tutaj już jest taka w miarę no, wywapnowana gleba. Fajną strukturę ma, mimo że jest piasek, ale wraz jeden i największy ból tej gleby to bardzo mały kompleks sorpcyjny. Tutaj to jest około trzech centymoli, czyli bardzo mało. I co w związku z tym? Ta gleba nie magazynuje składników mineralnych. Nie magazynuje wapnia, potasu, zresztą potasu tutaj bardzo, bardzo małe ilości, a jeżeli są większe, no to już psuje cały kompleks sorpcyjny, no bo jest kompleks sorpcyjny mały. I nawet jeżeli dostarczamy, tutaj dbam o to, żeby dostarczać materię organiczną, żeby wyprodukować jak najwięcej próchnicy, ale na takiej glebie właśnie ze względu na to, że ona jest lekka, przewiewna, jest bardzo ciężko podnieść zawartość próchnicy. Dlaczego? Bo właśnie jest przewiewna. Do, do tych pojedynczych gruzełek dochodzi powietrze i proces humifikacji, pierwsza sprawa, pierwsza sprawa, jeżeli my rozpylimy tą glebę, nawet jeżeli już powoli zaczyna zachodzić humifikacja, nadmierne natlenienie sprawi, że odpalimy proces mineralizacji. Dwa, ciężko jest o warunki, czyli o odpowiednią wilgotność, żeby te mikroorganizmy mogły pracować. No i trzy, też bardzo, bardzo ważna sprawa. Dlaczego tu jest bardzo ciężko zbudować próchnicę? Otóż, tak jak wspomniałem, bardzo mały kompleks sorpcyjny, a próchnica, próchnica jest, buduje, buduje kompleks sorpcyjny, jest magazynem. Jeżeli ma powstać próchnica, no to musi coś w nią włożyć. Jeżeli te odpowiednie stosunki kationów w glebie, powinny być tam około siedemdziesiąt procent wapnia, piętnaście procent magnezu, tam do pięciu procent potasu, no to wiadomo, że jeżeli powstaje tona próchnicy, no to odpowiednie ilości tych składników muszą wejść, zostać związane przez tą próchnicę. I tak na przykład dla wapnia. Na jedną tonę próchnicy tego wapnia będzie około dwieście kilogramów, mówię od C O, od tlenku wapnia, około dwieście kilogramów, czyli to jest bardzo dużo na jedną tonę.
Około pięćdziesiąt kilo azotu. To też ten azot musi się skądś wziąć, a tu go w ogóle nie, no jest bardzo mało, bo, bo taka gleba. No i tam fosfor, inne składniki, no magnez, no ale to też w mniejszych ilościach już. Ale tak jak mówię, no dwieście kilo samego wapnia. A skąd tu ma być wapń, jeżeli większość takich gleb jest zakwaszona? Ogólnie jest mało. Tutaj mam wyprowadzone P H, ale jeszcze wraz jest mało wapnia w kompleksie sorpcyjnym. I właśnie, żeby naprawić tą glebę, stosuję komposty. Stosuję komposty po to, żeby dostarczyć gotową próchnicę do tej gleby, żeby zwiększyć kompleks, pojemność kompleksu sorpcyjnego. I tak jak tutaj ciężko jest o stworzenie idealnych warunków, żeby powstawała próchnica, o tyle już na takiej kupce jestem w stanie dostarczać poszczególne składniki tak, aby tworzyć tą próchnicę. I tak podstawowym, podstawowym no jest kilka tych składników tutaj w tym, w tym zaczątku kubki kompostowej, bo tu mówię, to jest dopiero zaczątek. Tutaj mam wapień, który będę do, sukcesywnie dodawał, ale to jak będę dochodzić kolejne składniki, to będę dopiero po żniwach stosował, także jeszcze mam czas. Jakie my tu mamy składniki? Otóż jest tak. Jest torf. Torf to nie jest próchnica. Od razu powiem. To, to jest przede wszystkim źródło węgla dla tej mojej, w tej mojej mieszance. To my tu mamy. Tu, oto o, to siwe, to jest mączka bazaltowa. Wszystkie mikro, makro, no i około dziesięć procent wapnia i około dziesięć procent magnezu, czyli no to może tak jeszcze nie widać, czyli źródło składników dla próchnicy. Tak jak mówię, to jest źródło węgla, to jest źródło składników wapnia, którego tu jeszcze mam sporą kupkę. Wapnia. Źródło wapnia to jest akurat wapno z cukrowni. Źródło wapnia, ale też azotu troszkę ma, troszkę materii organicznej, bo mówię, to jest wapno z cukrowni. Trochę pierwiastków takich, no mikroelementów, około procenta azotu, procenta fosforu, także bardzo fajne to wapno jest. I trzydzieści procent tlenku wapnia w przeliczeniu. Kolejnym składnikiem tej mieszanki jest różnego rodzaju obornik. Obornik, kurzak od gołębi, Wszystkie te szczątki, znaczy szczątki, odpadki po produkcji zwierzęcej. Akurat to, co jest, no to wiadomo, to, co jest, to jest dobre. Tu widać, to jest taki oborniczek. I obornik jest właśnie też źródłem węgla, ale takiego bardziej łatwo dostępnego, bo z torfu, z torfu ten węgiel już jest w pewien sposób przetworzony w warunkach beztlenowych, ale już jest, bardziej jest taki gąbko, a to jest źródłem bardziej pokarmu dla takiego łatwo dostępnego węgla, węgla, czyli pokarmu dla mikroorganizmów. I tak jak widać tutaj, o, no kurzak taki jest. I tak jak mówię, mączka bazaltowa. I to wszystko powoli będzie się gryzło. Tutaj mówię, to jest dopiero zaczątek. Ta kubka powoli będzie rosła, sukcesywnie będę do, dokładał. I tak jak mówię, mamy źródło węgla do tworzenia się próchnicy, mamy źródło węgla dla mikroorganizmów, mamy źródło wapnia, mamy źródło azotu. O właśnie, ten kurzak to jest właśnie te głównie, mówię, tu od gołębi jest akurat, jest źródłem, jest źródłem azotu właśnie, żeby ta próchnica mogła powstać. A jeszcze pytanie, a skąd wziąć mikroorganizmy? I już. I już jest ta gleba zaszczepiona mikroorganizmami glebowymi. Tak dorzucam po trochu, wiadomo, jak tutaj mieszam, to też nie patrzę się, że tam nabiorę ziemi, bo to jest, o to się rozchodzi, żeby jeszcze trochę tej ziemi tutaj wwalić w to, żeby dostarczyć mikroorganizmy glebowe, te, które tutaj żyją. Na moim polu. Nie żadne z butelki. Najlepiej to by było wziąć z takiego żyznego miejsca, tak jak tam, trochę ziemi ubrać i po prostu hop na, na kupę i mamy kupę zaszczepioną, zaszczepioną mikroorganizmami. I teraz tak właśnie, dzięki temu, że tu właśnie dodaję te wszystkie różne składniki, ta kupa jest ciepła, ale ona się nigdy nie zagrzewa. Ona tutaj w środku będzie miała tam, o tutaj widać jeszcze mączki sporo ziemi. Mówię, to jest dopiero taki początek. Mówię, to kupa będzie rosła, będę ją przewracał. Przewracał, no przerzucał turem po prostu łyżko. Będzie rosła. Jak będzie w miarę rosła, będę dokładał. I właśnie ta kubka się nie zagrzeje. Ona nie powinna w żaden sposób się zagrzać, bo jest dużo takich części ziemiastych. No te wapno, mączka bazaltowa. To wszystko chłonie dużo, znaczy no, nie, nie, nie gotuje się, że tak jak obornik, że on się gotuje i wtedy sporo składników po prostu się spala, po prostu się utlenia.
Mikroorganizmy też przetwarzają te termofilne, po prostu przerabiają to ten węgiel na dwutlenek węgla i ta kupa, tak jak obornik, to siada. Ona siada z tego, ale dużo tych składników właśnie ulatnia się, ulatnia się do atmosfery, tak samo azot. A tutaj z tej kubki naprawdę się nic nie ulatnia. I co jakiś czas przerzucę i na tej kupce jest, tak jak mówię, dużo łatwiej, dużo łatwiej jest o stworzenie odpowiednich warunków do, no, no, do tworzenia się próchnicy, bynajmniej mi się tak zdaje. Tak jak mówię, dostarczam ten wapń. Jak mówię, to jeszcze spora kubka jest go, właśnie, bo ta kubka będzie tutaj sobie rosła. Tylko jak, no, jak się troszkę obrobię w polu, trochę pozamykam tematów takich. Jak mówię, torf też nie jest, to nie jest próchnica, to jest związki węgla, ale powstają przy nadmiernym uwilgotnieniu, dlatego to nie jest próchnica, ale jest bardzo fajnym źródłem dwutlenku, znaczy no, węgla do produkcji próchnicy. I to wszystko, taka mieszanka, jak to się przygryzie, później no, normalnie R C W rozsiewam po polu i już mam, no już drugi raz będę produkował taką mieszankę i tak jak w zeszłym roku zastosowałem, w tym roku pobrałem próby. Dzięki tej mieszance udało mi się podnieść pojemność sorpcyjną gleby o dziesięć centymoli. Właśnie z takiej słabej, gdzie była trzy centymole, wyszło na około tam trzynastu, dwunastu, tak praktycznie o dziesięć centymoli podniosłem zawar-, no, zdolność sorpcji gleby. To jest ogrom, to jest przeogromny skok. Dużą, no, dużą część tego, tego, no, tej pojemności wypełnia wapnie. No, ale tak jak mówię, dzięki wapnie, wapniu ta gleba nabiera lepszej struktury. Bo jeżeli jest gleba zakwaszona, ona nigdy nie będzie miała odpowiedniej struktury. Musi być wapń. A tak jak mówię, no, tutaj ten wapń, wapno z cukrowni naprawdę jest bardzo fajnym materiałem. I tak jak mówię, staram się, no mączka bazaltowa, tak jak no mówię, każdy składnik coś wnosi do tej mieszanki i każdy składnik po, po jakimś tam czasie zostanie przetworzony, ale tak jak mówię, w większym, w mniejszym stopniu połączą się i wtedy po zastosowaniu na te pole już wtedy stosuję gotową próchnicę i dzięki temu, że to już będzie przygryzione, nie będzie strat w postaci mineralizacji, bo jeżeli bym zastosował sam torf, sam obornik, same wapno, wapno przepłukuje, zakwasza się, <laughs> torf ulega mineralizacji, chociaż też podniósł, to też na osobny odcinek by była kwestia, no i mączka bazaltowa, no to dostarcza składników. Dobra, dzięki za uwagę, cześć.